Nowe, wzmocnione modele pasków treningowych od K F D. Dostępne w sprzedaży. Siemano, znajdujemy się dzisiaj na siłowni z Sebastianem Kotem. E, zrobimy sobie coś niesamowitego, albowiem e, przeoramy trening kulturysty. Kulturysty nie byle jakiego, bo Doriana Yatesa, wielokrotnego mister, <laughs> nie Marcina Kota, wielokrotnego mister Olympia.
Nie Marcina Kota.
E, co w tym treningu będzie ciekawego, to to, że będzie to trening nóg, ale bez przysiadów. Dorian nie robił przysiadów. E, Sebastian kocha robienie przysiadów.
Znaczy może, może w przyszłości, może w przyszłości robił, ale dzisiaj już nie.
Tak, w, w przeszłości robił, ale później, później, później nie. I uważał, że taki trening jest y, lepszy.
Tak, tak.
Ma tam swoje pewne założenia, o których powiemy później, a potem Seba się wypowie, czy jest spoko.
No, dokładnie. Tyle.
Że według...
Najdziwniejsze jest to, że mnie widzicie na tej maszynie, natomiast nagrywałem kiedyś materiał o tym, jakie są plusy i minusy, kto może robić.
Plusy są za tobą, Sebastian, zdecydowanie.
Co?
Plusy są zdecydowanie za tobą.
No, oj, już pompa. Trenuję nogi tylko i wyłącznie w celach prozdrowotnych, ponieważ jak wiecie, nie chcę mieć dużych nóg, bo one były duże na scenie kulturystycznej, teraz muszą być małe. Ponieważ w przyszłości planuję starty, w których nogi...
Małe jak, małe jak, małe jak, jak pindolek sobie.
No, no to nie, to były za duże. Yy, ponieważ planuję może w przyszłości starty w sportach, gdzie waga nóg jest no, istotna, czyli musi być mniejsza.
Myślisz tutaj o arm wrestlingu?
Tam, nie, tam nogi trzeba mieć silne, nie? Nie duże, ale silne.
Tak? Jestem silniejszy od Sebastiana. Dorzucę sobie.
No dobrze, dobrze, popisuj się, popisuj się.
No, yy, według planu tutaj mamy wykonać kilka serii rozgrzewkowych po piętnaście, dwanaście, dziesięć powtórzeń, a następnie przejść na inne ćwiczenia, a do tego jeszcze wrócimy.
Nie? Prostuj te kolana, kurwa! No.
Do tego jeszcze później wrócimy.
Okej, no.
O matko, czuję, czuję Sebastian.
Pompa.
Czuję, czuję, że to będzie dobry trening. God damn it.
Czuję odbyt.
Wyszliśmy z siłowni na chwilę, na zewnątrz, popatrzeć na familoki, a tu Marcin sobie trenuje.
Małci. No, a taka niespodzianka.
Pięknie.
Aha, już wiem czym. Zdupcony. Jak zwykle zdupcony.
Eee.
No taka niespodzianka, nawet nie powiedział o nagraniach. Ja przychodzę na swoją siłownię, patrzę, stoi Lexus Seby, gadam Seba na smarcie, gadam, niemożliwe, gadam, kurde, klienta będzie robił na smarcie. Przychodzę na smarta, patrzę, Sosnowiec i Sebix. Także to za niespodzianka, no. Robią nogi!
Mam nadzieję, Marcin, że nie czujesz się wykluczony, że cię nie zaprosiliśmy na trening.
Absolutnie, bo powiem ci, jesteś już usunięty ze znajomych, także <laughs> już nie jesteśmy kolegami.
Przechodzimy teraz do pierwszego ćwiczenia. Będzie to wypychanie.
Drugie, już drugie.
Znaczy, no tam to była rozgrzewka, jeszcze będziemy do tego wracać.
No ale dla nas już to było, dla mnie już to nie była rozgrzewka.
No, w każdym razie pierwsze takie ćwiczenie robocze to jest wypychanie nóg na suwnicy. Będziemy robić dwie serie rozgrzewkowe na około dziesięć dwanaście powtórzeń i jedną serię do upadku mięśniowego. Czyli trzy serie dość mało.
Co ty mu z brylami, zerówkami? On sobie kupi zerówki specjalnie, żeby wyglądać inteligentnie, nie?
Tak, i większe szkła, żeby jeszcze bardziej mądrze wyglądać.
Inteligentnie. No. No, dokładnie, dokładnie. A chciałem powiedzieć, że ja kochałem przysiady i dalej jest to ćwiczenie numer jeden. Teraz nie trenuję. Tak jak mówiłem, powody są. Powody są tylko i wyłącznie sportowe, ponieważ w tych dyscyplinach nogi muszą być najlżejsze. A jaki to będzie sport, to w przyszłości wam powiem. To jest naprawdę dowalone obciążenia tyle, gdzie ja nie widziałem tyle obciążenia od lat.
Uuu.
Natomiast Michał Żądło nienawidzi przysiadów i teraz mamy dwie skrajności. Ja i żołędź.
Tak, na ten trening natrafiłem, e, wpisując w Google trening nóg bez przysiadów. <laughs> Nie, ale poważnie, nienawidzę przysiadów i e, w tych moich przygotowaniach do zawodów e, chciałbym je wyeliminować. E, no bo co, no, można nie lubić czegoś i to nie znaczy, że trzeba robić e, przysiady wbrew e, swoim upodobaniom, nie?
O kurwa! Ej, idzie jakieś regulacje. O, to mi pasuje taki zakres ruchu.
Eee,
O, i to są, to jest wypychanie na suwnicy, damska wersja. Ej, ale wchodzi w to, w to w nogi.
trzeba to jakoś wyregulować. Zapro zaproszę Marcina.
Ustawiłem się w stosunku do mojego aktualnego zgięcia w biodrze. To znaczy mam większe, ale moim zdaniem to jest najbardziej komfortowo. No i super. Fajnie, tak, taki masaż, o. No teraz Michaś ustawił sobie to bardziej.
Chcesz zobaczyć nogi pana piłkarza aktualnie.
Co?
Jak wyglądają nogi pana piłkarza. Proszę.
Super.
Proszę.
Walka. Fight.
Buty do siadu.
Dobrze, dobrze, dobrze. Pompa. Pompujecie. Co?
Właśnie troszkę, troszkę za płytko.
Pompujecie? Ładnie robisz. Dobrze, dobrze, Michał. Dobrze. Uśmiechnij się do kamery, Michał. Dobrze. Dobrze.
<laughs> Dobrze.
<laughs>
Świetnie się uśmiechasz, Michał.
No, Michał, uśmiechnij się do kamery.
Ale, nie, ale nie jest to jakieś naruszenie.
Uśmiechnij się do kamery, Michał, dobrze? No.
A kurwa, Sebastian, patrz jak tu zwiększyć zakres ruchów.
No.
Bo my, my opuszczaliśmy
Nie jest to...
A, A, spoko.
do stojaków. <laughs> A to wystarczy zrobić tak.
E, wchodzi to ostro, Michał. Ja, ja bym przysiady robił ty. Bardzo ważne jest tutaj ustawienie kręgosłupa, ponieważ nie każdy posiada tak dobre zgięcie, to, to znaczy ja mam w normie, nie jakieś tam super.
sto dwadzieścia stopni. Jeżeli tutaj się będzie robił garb, no to niestety ten cały ciężar będzie was wciskać w tę ławkę i może wam plecki rozwalić. Zobaczcie, bardziej niż przysiady.
I jak zapobiegać robieniu garbu?
Ustawić odpowiedni kąt tutaj ławki przede wszystkim.
Mhm.
To jest najważniejsze, a nie na siłę robić w pewnym zakresie, w jakimś ekstremalnym zakresie, bo tak, nie? Okej. Ekstra. Fajnie wchodzi w nogi. Przyjemna praca.
One more.
Dawaj, zginaj te nogi i biodra. Tak. Jedziesz. Tu zauważyłem, że mocno zginamy się w biodrze, mało w kolanie. Co może wpływać na to, że bardziej będziemy czuć wszystko wokół biodra. I tak właśnie jest. Bo nie czuję tutaj mocno czwórek. Więc moim zdaniem to jest kwestia ustawienia maszyny. Ekstra. Bo tutaj wyraźnie kolano nie wychodzi poza linię palców. A nawet i pięt.
Ostatnia seria, już taka robocza do upadku mięśniowego. Sebastian ogromny ciężar, jego rekord na tej maszynie.
No. A coś pięknie. Żyłka w odbycie.
No to trzeba będzie pójść do proktologa. Powiem wam, ten kadr jest piękny, Sebastian na suwnicy.
I ostatni. O! Ledwo co, ledwo co.
Coś mi się wydaje, że to nie było do upadku, Sebastian.
To było do upadku. Psych, psychika mi upadła. Zmniejszyliśmy tutaj, zamieniamy dwadzieścia pięć na dziesięć, bo Michał powiedział, że będzie zbyt ciężkie. Zobaczcie.
Nie, to jest jeden.
Tego la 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 la.
Wiesz, ja mogę, wiesz, ja sobie mogę wyciszyć twój mikrofon i włączyć mój, nie?
La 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 la. <laughs> Aha, okej, dobra.
<laughs> Nie zagłuszysz mnie. W każdym razie e, to jest jedyny, jedyna taka okazja, gdzie mogę ćwiczyć ciężarem większym od Seby. Zapamiętajcie ten dzień, e, który dzisiaj jest. czternastego październik. Dobrze kojarzę? Na pewno czwartek.
Michał to jest tylko tło. A w oddali paleciok, kurwa. Patrzcie ten tyłek. Ja pierniczę. Mm, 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 mm. Dobrze, Michał. Dobrze. Do upadku. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Ekstra. No. Walka była ostra, widać było. Widać, widać, widać. Co powiesz?
E, powiem, że nie udało mi się wstrzelić z ciężarem.
Żeby zrobić upadek, bo zrobiłem dwanaście powtórzeń, jeszcze tam było zapasu trochę, ale się zmęczyłem, fajnie.
Nogi bolą? Czujesz?
Nie, czuję, czuję. Jak na kogoś, jak na kogoś, kto robi czwarty trening nóg od lat, to myślę, że spoko.
Jak często robisz nogi? W tygodniu?
<laughs> No nie, bo ja, bo ja całe życie lubiłem robić nogi, bardzo dużo ich robiłem, także to jest, nogi to jest moja ulubiona partia.
Dla mnie nogi była zawsze ulubiona, prócz teraz w tym okresie jest zbędna. Robię tylko i wyłącznie w celach prozdrowotnych, czyli aby zachować balans dobry.
Myślałem, że lubiłeś ma martwy ciąg, że lubiłeś bardziej.
Nie, przysiady bardziej lubiałem, ponieważ na plecach czujesz to, ciężar, wiesz, jak ty sterujesz tym obciążeniem, nie?
Aha.
Martwy ciąg se leży, potem podnosisz i bach, i rzucasz. A tu jednak stoisz z tym, nie? Jest jednak, powiedzmy, taki stres dla organizmu większy według mnie. No powiem szczerze, że już czuję te nogi, czuję nogi. A pamiętajcie, że nie trenujemy, to znaczy ja robię tak bardzo rzadko, tak? Dobra, szukamy teraz najważniejszej rzeczy, czyli hak maszyna.
Hak maszyny.
Główny, główna część treningu.
Przechodzimy tutaj na e, suwnicę naszą, czyli Martin Schmidt.
Na Martina Schmidta, cześć, Ma cześć Martin, cześć, cześć.
Tak, okazało się, że na siłowni, okazało się, że na siłowni nie ma e, hak, hak maszyny, więc tutaj Martin Schmidt nam pomoże.
Spotkanie, pierwszy raz się widzimy, no. Hak, masz. Martin Schmidt.
Marcin, w związku z tym, że akurat światło, które powinno padać na Sebastiana, jest wyłączone, to doświetla nam, także...
On nie musi mieć światła, bo... On nie musi mieć światła, bo on jest tak blady, że tam się oświetla.
Mhm.
Na lewo ci ściąga, na lewo ci ściąga.
Bo jestem prawonożny. <laughs> Pięknie. Robimy tak na haku dosłownie, tylko nie leżymy, ale wysyłamy mocno kolana do przodu, czy kolana, stopy do przodu. I piętnaście! Poszło piętnaście razy.
Kurde, ja jednak, ja jednak słaby z maty jest.
Zmiana. Wysuń sobie ten, stopy, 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 ponieważ tak się robi na haku.
Do przodu?
Haku. Hak maszynie.
Tyle starczy?
No, jeszcze do przodu.
O kurde, nie wiem, boję się, że się, że się ma, ma, majdnę do tyłu.
Hak maszynie ma się mocno... Nie, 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 to jest Schmidt. Wysuń te, te, ten stopy jeszcze, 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 jeszcze.
Jeszcze? Kurde, nie wiem, już, już tracę, tracę stabilność.
Bo na hak maszynie masz mocno stopy wysunięte.
No, no tak.
Teraz robisz przysiady zwykłe, ale na suwicy. Dawaj te stopy jeszcze wysuń.
Jeszcze!
Dawaj, o.
Ja muszę zobaczyć na materiale, czy ty tak wysunąłeś.
No, fest wysunąłem. Dawaj. Dawaj. Tam jest pionowo ustawiony tułów, rozumiesz? Co chodzi?
Aha.
Ty się dalej pochylasz. Głębiej.
Pot z czoła. Pamiętam, Michał, żeby to zmontować, żeby tu był pot. <laughs> Okej. Pięknie.
Eee, kurde.
Elegancko. Workout, workout. Świata.
Nie ta, nie ta strona, w drugą wolę.
Dobra, wysuwam te stopy do przodu. Patrz, widzisz, tak.
Pokaż, o co chodzi, tak jest?
Wysuwałem. Tak?
No to ja miałem bardziej wysunięte chyba.
Nie, nie miałeś. Mówię ci serio. Uwierz w moje słowa. Nie zabijaj się tu, boję się.
No dobra.
To nie robiłem nigdy.
Wierzę.
Raz tutaj skoczyłem kiedyś z wyż. O!
E, patrzcie.
I mocno kolana do przodu!
Przy tym ćwiczeniu, według Doriana, powinniśmy zrobić również dwie serie rozgrzewkowe po dziesięć dwanaście powtórzeń i jedną serię docelową do upadku godności Sebastiana.
Ła! Ja piernicz. Upadłem już, upadłem.
Hmm.
Dawaj, Michał.
Czekaj. Dotąd będzie ok, tak? Stopy?
No, ja, ja, naturliś.
Te? A, o, matko, nie sięgnę do sztangi. Jestem za mały. Tak? Akceptujesz, Seba?
Ja.
Dobra.
No ale telemarkiem. No, dawaj. Dobrze, i sexy. Głęboko jest, jest. Dobrze. Dobrze. Very nice. Bardzo ładnie. Elegancko. Dobrze ci idzie, Michał. Dawaj, Michał. Fajnie, dobrze, Michał. Bardzo ładnie. No, super ta seria wyszła. Bardzo ładnie wyszedłeś.
Kurde, no nie, nie założę.
No jak to? Jak to nie?
Dobra, jest. Dobra.
Krzywi się sztanga. Tak dużo obciążenia założyliśmy, że sztanga się skrzywiła.
Tak jest, dwa razy po piętnaście.
Nogi już miękkie, pot cieknie z ust, nie?
Seria docelowa do upadku. Czy ten ciężar doprowadzi Sebę do upadku?
Do upadku. Jaki ma rekord w siadzie? trzysta dwadzieścia, nie? Bez taśm, bez neoprenów, bez odbytu.
Co? To co?
Rekord, nie? trzysta dwadzieścia w siadzie. Dobra, jedziemy do upadku. Czyli jedno powtórzenie, tak?
Tak jest. Jedno razy dziesięć.
Pięknie. Koniec! To było dwanaście razy! Ten dwudziesty, powiem ci, Michał, ten dwudziesty był ciężki.
Powiem wam, że Seba to jest taki oszukajec jeden. Taki łobuz. Myśli, że wszyscy tutaj y, liczą tak jak... Y, <laughs> tak jak nie wiem kto, nie Marcin?
No ale dobra, palec tak. Zrób dwadzieścia razy jak ja, tylko nie obcinaj tak jak mi obciąłeś. dwadzieścia razy masz zrobić, tylko nie obcinaj tego w filmie.
Dwa razy jak ty.
I obciąłeś. Nagrałeś tylko cztery powtórzenia. Świnio.
Panie, wysuń te stopy, wysuń te stopy, to nie są przysiady zwykłe. Nie mamy hak maszyny, to musimy sobie radzić. Jeszcze sobie wysuń. Dawaj. Dobrze, wysuń, wysuń, bo już oszukujesz. Już kompensujesz na tył. Na hak maszynie się tak się nie da.
Aaaa! Tu będzie upadek, tu będzie upadek.
Pięknie. No.
Ba!
Dobrze. No, ładnie. Dwa razy, spoko.
Kurwa.
No kurde, to nie ogarniał.
Chło. To był, to był upadek.
Dwa razy, jak powiesz? No.
Eee, następnego mógłbym nie wstać. Albo wstać lekko, ale boję się, że Seba by mi nie pomógł wstać, więc...
No kamera ważniejsza, nie?
No tak, ważniejsze od, od moich kolan, nie?
Czy wyrzucić kamerę?
Chcę wam tylko pokazać, że tutaj niebezpieczne zwierzęta trzymają w klatkach.
Sexy, sexy, flexi, kurwa.
Takie koty, tygrysy są schowane. I ostatnie ćwiczenie, jeżeli chodzi o czwóreczki, czyli wy, wyprosty, ale nie na tej maszynie, Sebastian.
A, sorry. Ty... Ja myślałem, że mamy tył ud.
Na drugą proszę.
Nie, myślałem, że mamy tył ud, a my...
Nie, nie.
Przecież ci mówiłem, że to masz zmontować tak, żeby było widać, że to robiliśmy.
Wyprosty. Robimy tak samo jak wszystkie ćwiczenia, dwie serie rozgrzewkowe na dziesięć dwanaście powtórzeń. No i ostatnia do załamania też dziesięć dwanaście powtórzeń. Czy Seba się załamie, wyłamie, żeby się załamać? Zobaczymy. Ale podobno Sebastiana nie jest tak łatwo złamać. K G B kiedyś próbowało i się nie udało.
A, a, o, ale ciężkie. Nie?
A Seba komuś podwędził ręcznik. Proszę bardzo. Cały Sebastian.
No o, o, ładnie, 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 Michał. Bardzo ładnie. Jest siła, jest moc. Jest pragnienie. Dawaj, niżej opuść. O, niech zgina się to kolano. Dobrze.
Obawiam się, że ciężaru może braknąć tutaj, żeby się załamać. Co sądzisz, Sebastianie, o robieniu jednonóż tego ćwiczenia?
To?
No.
Co mogę sądzić? No, wiadomo, że bardziej będzie, co ja mówię, logiczne, że wtedy yy, przy dominacji jednostronnej nie będzie przeważać ta noga.
Mhm.
Może się skupić na jednej nodze.
Ale nie sprawi to, że nie wiem, gdzieś się tam miednica niekorzystnie zroluje, zrotuje albo coś.
To jest bez różnicy. Nie, nie.
Nie?
Tu nie ma udziału bioder.
Dobra. Czyli można jedną nogą robić.
Można, jeżeli może być taka sytuacja, że jedną nogą możesz bardziej pchać, a druga będzie luźniejsza. Idziemy. O kurde. Ile ciężaru dowaliłeś, co ty jesteś? Trenujesz coś?
Widzę, Seba nie gra ze mną do jednej bramki.
A, piętnaście!
Seba nie, Seba nie uznaje upadku mięśniowego.
A! O kurde.
Upadek mięśniowy to jest zło, tak?
Ale upadłem. Upadłem. Ja upadam w taki sposób, że zawsze na pełnej prędkości, nie?
To zawsze się zniewiera.
Usiądź tam, no. Dobrze walczysz. Bardzo ładnie. Dobrze. Walka, Michał. Dobrze, Michał. Bardzo ładnie. Elegancko. Dobrze. Walka, ale mina, ale walczyłeś.
A, dobra, a. Udało się, udało się.
To było ostro.
O, dwanaście nie było pełne, także chyba upadek był.
Tak ja.
Marcin tutaj widzę też się dołącza do treningu. Chcę się tylko dowiedzieć, czemu Marcin sobie tutaj nagrywa takie, takie fotki, takie story. Czyżby to szło, szło dla jakichś prywatnych widzów, Marcin?
<laughs> E, wspieraj Marcinka, a będziesz miał takie filmy na co dzień.
Kolejnego ćwiczenia, czyli martwy ciąg na prostych nogach i tak samo jak w poprzednich, e, dwie serie po dziesięć dwanaście rozgrzewkowych i jedna do upadku.
Wziąłem siedemdziesiąt pięć kilo.
Seba coś w międzyczasie zaczął mówić, że to jest dziurawy trening, rozwiń to.
No, dziurawy, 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 dziurawy. Ponieważ brakuje mi tutaj zginania kolanowego.
Czego brakuje?
Ale możliwe, że to jest w jakimś innym treningu, bo wątpię, żeby tego nie robił, więc moim zdaniem ten po prostu tu przeważa w kwestii push i są jakieś elementy pull, a drugi trening będzie w drugą stronę, tak mi się wydaje. Nie wiem, nie widziałem go, Michał widział. No, idziemy. Tylko pamiętajcie o tym, że to jest kulturystyka pro i tam zasady są, no, czy zasady są trochę inne, tak? Tam jednak człowiek ma y, ogromne doświadczenie, plus do tego jeszcze ma ogromną ilość środków. Więc y, naprawdę, jeżeli będziecie robić wszystkie ćwiczenia, no dokładnie.
Jak środków takich jak wsparcie rodziny, przyjaciół, doping od sąsiadów.
Więc jeżeli będziecie robić wszystkie treningi do upadku, jak tutaj jest, no to w końcu przestanie się progresować, tak? To jest maszyna, taką szanuję. Tu wyciągacie telefon, nie? I piszecie es em es a. To ma bardzo fajne zgięcie, patrząc na byłego kulturystę, Michała Żołędź.
Już aktualnego.
Tak, już? Będziesz, planuje?
Znowu jestem aktualnym kulturystą.
Planujesz, tak? Planujesz, tak? Starty?
Aha. Na przyszły rok.
Jakie? I F B B?
Aj, tu coś nie poszło. No, jeszcze nie wiem, raczej tak. Mistrzostwa Polski,
A, bo widzę, że spuchłeś, tutaj testosteron wzrósł, estrogen wzrósł.
Olimpia, właśnie, właśnie nie. Testosteron w normie powinien być?
A, to za małe dawki jeszcze bierzesz, wiesz, no.
Nie, nie, jeszcze żadnych.
Na razie skończyłem połowę puszki jabłczanu kreatyny.
Ale testosteron w puszce, no, no to chyba machnąłem.
Tak wygląda trening Marcina. Co? Nie patrzę, to on coś sobie tam pisze i lata goły po siłowni już dziesięć minut, a ten ciągle nago. Yy, przedostatnie ćwiczenie. Teraz będą właśnie dwa ćwiczenia na łydki. Jedno to jest właśnie to, takim samym systemem, czyli dwie serie rozgrzewkowe.
Ty masz dobre obuwie. Kurwa!
Uważaj, żeby ci się kolana nie odgięły w drugą stronę.
Powiem wam, że podoba mi się ta kombinacja ostatnia, ponieważ trenujemy sobie łydeczki i na wyprostowanym kolanie, i w zgiętym. Dzięki temu dbamy o jego e, prawidłowe funkcje.
Seba jeszcze trochę, Seba jeszcze robi młotkowe, młotkowe na ręce.
Nie robiliśmy zginania kolanowego jeszcze, bo jak wiecie, łydka jest też odpowiedzialna za zginanie w kolanie, więc brakuje tej jedynej funkcji, ale to mi się podoba, ponieważ przyda mi się to w górach.
No.
Ta maszyna jest głupia, bo za mały zakres.
Zwłaszcza podczas wjeżdżania kolejką.
A nie, kolejką nie wyjeżdżam. Tylko na K dwa kolejką.
No, my już są po treningu.
Moje już są po treningu, ja już po treningu.
Tak jest. Mhm. Paleciok już dawno poszedł, on chyba z dwadzieścia minut był na treningu, nie?
No, ale wiesz jak to jest, nie? Ja mówię, że trzeba trenować efektywnie.
Tak, tak, tak. No, w każdym razie zrobiliśmy sobie ten trening nóg. Nie był on do końca idealny, bo jak się robi pierwszy raz taki trening, to jest problem z wyczuciem obciążenia, przynajmniej z mojej strony. I nie wszystkie ćwiczenia robiliśmy do załamania. Na przykład martwy ciąg na prostych nogach bardzo ciężko było zrobić i tak samo to pierwsze ćwiczenie na suwnicy.
Prędzej by ci puści chwyt.
No, możliwe. Także tutaj trzeba będzie coś pozmieniać, aczkolwiek dla mnie ten trening był spoko i na jego bazie stworzę swój trening.
No ja myślę, że będę miał domsy i...
Sebastian.
No i dobrze, nie? Tylko tyle mogę powiedzieć, ponieważ u mnie trening wygląda dość ubogo, dosłownie minimalistycznie.
Hmm. A jak oceniasz, jak oceniasz ten trening pod kątem rozrostu mięśni?
Ale nie czuję się zmęczony w ogóle. No, wiesz, jak przy takiej objętości to jest to silny bodziec, ale pytanie, jak później progresować, mając każdą serię do upadku.
Na jak długo? No. Hmm.
Naturalnie rzecz biorąc.
No, a jakbyś go pozmieniał, na przykład, nie wiem, e, je, jeden tydzień do upadku, drugi nie do upadku.
Całkiem inna filozofia u mnie. Dla, jest to klasyczny yy, yy, trening dla prokulturysty, tak?
Mhm.
Tyle. Bo jeżeli chcecie kopiować prokulturystów, to może wam to nie wyjść. No tak powiedzmy. To jest od niego trening.
Nie bądźcie kserobojem. <laughs>
No. To jest od niego trening, dla niego może działać, dla niego może być skuteczny, natomiast dla szarego człowieka niekoniecznie.
Mhm.
No dobra, to tyle z naszej strony. Napiszcie w komentarzach, jaki chcielibyście trening kultowy, klasyczny, może można powiedzieć, kulturystyczny. Na przykład, nie wiem, może Colemana trening, albo Tom Platz jeszcze robił ciekawe treningi na nogi.
No. A, te, no, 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 no.
E, może Big Mike by się skusił na...
O, Big Mike.
On tam chyba robił po sto przysiadów yy, tam jakim treningiem.
Idealnie pasowała Big Mike, bo ma y, może, no, podobna budowa, jeśli chodzi o proporcje tułów do, no, proporcje tułowia do y, ud ma bardzo zbliżone.
No ma małe nogi. Ale jest, ale jest prokulturystą prawie.
Może nie idealnie zbliżone, ale bardzo zbliżone, stąd ta mechanika siadu, siadu jest podobna. Uuu, łapy nie ma, łapy nie ma, ale zbliżej to się liczy, wiecie jak to jest, nie?
Łapy nie ma. Na razie.
No.
K F D, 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 K F D.